Nie. Hej! Gdzie jest?
No proszę. Zaczynajcie.
To nie ona.
Nie ma Zosi?
Gdzie ona? Zosia, wyjawiła się!
Widz na żywo.
Parapę.
Wiecie, kto was ogląda?
Kto?
Pani Ola.
Ste!
<laughs>
Pani Ola.
Nie wykrochmal się.
Pani Ola.
Hello.
Pani Ola.
Powiedzcie, co dzisiaj będziecie robić.
A my nie, a my nie wiemy.
Nie wiecie?
Hello.
<laughs> Żartuję. Babeczki dzisiaj robimy. Zosia.
Pani Zofio, proszę zająć miejsce, bo zaraz zaczynamy.
No już, ciociu, już zaczynamy.
Dziewczęta, wybiła osiemnasta, jeszcze nie. To na razie się wy-, powygłupiajcie. Powiedzcie, kogo chcecie pozdrowić poza panią Olą.
Panią Olę.
Panią Olę, panią Olę! Bo są dwie panie Ole w naszej szkole.
Mhm.
Um, ciocia Karolinę. A ciocia Magda nas ogląda?
Ciocia która?
Magda.
Może też się zaraz przyłączy. O, zobaczcie, pani Ola wam wysłała buziaczka. Tutaj widać.
To jest zdjęcie pani Oli?
No to jest takie, takie, takie logo jakby pani Oli, wiesz, tak, takie oznaczenie.
A mamo, a czy ciocia Magda nas ogląda?
Sio. Zaraz na pewno was będzie oglądać, bo wie, że o osiemnastej startujecie.
Aha.
To pozdrówcie jeszcze ciocię Magdę, pozdrówcie.
To pozdrawiamy ciocię Magdę.
I jeszcze Natalkę.
O właśnie.
Tak.
Pozdrawiamy Natalkę.
I Sonię, która chyba teraz ma zajęcia.
No tak, chyba ma.
Pozdrawiamy też Natalkę.
I ciocię Karolinę.
Dobra. Dobra.
I moją ma...
O, mamę twoją.
I ma moją mamę Ewę, tak samo jak ciocia Ewa.
Dobra. Jak ciocia od garów.
Ewa, Ewa, drugiej nie. Ewa, Ewa, proste.
I dzisiaj możecie pozdrowić jeszcze Hugo i Bruno.
O, pozdrawiamy Hugo i Bruno.
Tak.
<laughs> No dobra. Dziewczyny, chyba wybiła osiemnasta. Powiedzcie, co będziecie robić jeszcze raz?
Tak, osiemnasta.
Dwa.
Babeczki!
Dobrze. Tu panna Zofia, przestajecie się teraz wydurniać i zajmujecie się gotowaniem.
To jest live, Zosia. Life is life.
O, jest ciocia Magda. Ucałujcie ciocię Magdę. Proszę bardzo.
Cześć, ciocia.
Czy możecie na mnie zwrócić uwagę teraz?
Tak. Mhm, widzimy.
Pojemnik na babeczki.
I Karli, ty trzy.
Zofia robi sześć. Tak jest pojedynczy. Kuma? Pyk, załatwione. Ja tu się przesmyrgnę.
Porozdzielać ci? Co? Porozdzielać ci? Będzie szybciej.
Nie, nie, każdy ma swoje zadanie.
Nie, każda będzie miała po
Teraz zadanie jest takie.
Life is life.
trzy.
Moje zadanie jest takie. Zrobimy, myślę, sześć babeczek, może więcej. Będą dwie dla ciebie, dwie dla ciebie, dwie dla Soni. Taki jest pomysł.
A dla mnie?
No dla ciebie też może zrobimy jakąś. Potrzebujemy... Co to jest?
Jajo.
Jajka.
Ile sztuk?
Dwie.
Dwa.
Dobra.
Dwie, a nie dwa.
Dwa sztuczki.
Rozdzielamy żółtko od białka.
Żartuję.
To zrobię ja, czyli szefowa.
Ja nie umiem.
Ja umiem.
To widziałam ostatnio.
<laughs>
I so, u Soni też widziałaś.
Z racji tego, że nie chcę zbierać jajka z podłogi, zrobiłam to sama.
Bo troszkę by było rozpierduszki.
Dokładnie. <clears throat> Jajko numer
Dwa. Jak Jinx. Jak dwajka, dwajka.
Dziewczyny, rozdzieliłam jajko na pół, żółtko od białka. Dlaczego?
O, o.
Po co to zrobiłam?
Dlatego, żeby
Co zrobię teraz z tym białkiem, które tutaj mam?
upuszyć.
Upuszyć?
<laughs>
Czyli ubijemy to białko.
Tak, czyli opuszyć. Ja za to, ja gdy była mała, zawsze mówię, mama, upusz, upusz.
Posłuchajcie.
Użytkownik Janiak, Janiak pięć dołączył.
Hela, widać twoje czoło w tle.
Proszę, tu macie po kawałku czekolady, a tutaj macie
Brunetto.
Ty dwa jajka.
taką czekoladę, bo już mi nie starczyło.
A po co?
Po kawałku do każdego papierka. Wiecie, jak się nazywa taki papierek?
Y, tak.
Papilotka.
O, brawo, to są papilotki.
Ale
Dobra.
Ej, ale czemu?
Uwaga, ubijam, ubijam białko ja.
to tutaj dwa.
Tutaj w rondelku mamy rozpuszczoną gorzką czekoladę z masłem klarowanym.
Mhm.
To zrobiłam ja, żeby wać panny się nie poparzyły. Czy już jest rozłożone? Uważam, że tutaj można dołożyć więcej tej czekolady.
To w każdej po cztery takich małych.
Ubijam. Ręce zza ekranu ubijają białko.
Ona jest... Może
Dziewczyny, a wy?
Pozdrawiamy Oliego. Pozdrawiamy Oliwiera!
A wy w międzyczasie przelewacie to tu, dokładnie czyszcząc szpatułką wszystko, żeby stąd trafiło tu.
Widzę.
Zosia, ty czyścisz.
He Hela pozdrawia...
I mieszacie to z tym żółtkiem. Proszę mi tutaj przestać.
Mogę teraz grać?
Dawaj, wszystko.
Hela pozdrawia Oliwiera!
Ja cię zaraz pozdrowię. I mieszamy.
Dobra, ale dam drugą stronę. Tym?
Tak.
Ale to jest z drugiej strony.
Szybki quiz. Po czym poznać, że białko jest ubite?
Po tym, jak jest puszyste.
I?
I jaki ma, i czy wypływa, czy nie wypływa.
Tada!
Wow. Magik. Twoja mama magik i kucharz.
Mhm. A ja to zamieszam trochę.
Mogę tego?
Ej, to jest dziwne.
Co jest dziwne?
To żółtko jest takie.
Wow. A, no nie przeszkadzaj. Kogoś nie przeszkadzaj. Ale naprawdę, bo to jest live, wiesz? To nie jest żaden...
Proszę, wymieszać wszystko ładnie.
O tak, jakoś zrobiłam.
O, mama miesza.
Dobrze?
Tak.
Mama Ewa miesza.
Spróbowała?
Mm.
Dobra czekolada?
Tak.
Ja też mogę.
Proszę, Alek, ty możesz tu. Po...
Mogę to tu wrzucić?
Teraz wrzucasz to. Tu są trzy łyżki cukru kokosowego.
Lego.
Proszę, wrzucaj.
Mam wszystko tutaj?
A ciociu, a to?
Tak. Nic, wrzucaj na razie. Wszystko.
Czy łyżki?
Proszek do pieczenia, siup. Mieszać. Jedna z drugą. Nie dwiema rękoma.
Poczekaj. Przesunę.
Wiecie co? Inaczej. Proponuję mieszać tą szpatułką, bo ona ładnie nam wszystko zgarnia ze ścianek.
Dobra. Dobra.
Serwis techniczny poszedł umyć rękę.
Teraz wracam.
I jak skończysz to mieszać, dziewczyneczko, zobacz. Uwaga, wkraczam ja w celu szybkiego wymieszania.
Mistrz kucharski.
I teraz, słuchajcie, dodajemy tajemniczy, magiczny składnik pod tytułem <laughs> nie chcę wyjść!
Pod tytułem... To jest...
Ty małpo nasza!
To jest pod tytułem kostka lodu.
Nie, kostka pianowa.
Wow.
Kostka pianowa.
Albo pod tytułem mydło. Ale to fajne.
Które jest jadalne. Alu.
Mogę spróbować?
Ciocia powiedziała, że nie będzie przeszkadzał.
Białko? Nie. Słuchajcie, dodajemy to ubite białko. To zrobię ja. Teraz tak. Zasada jest taka, że jak się dodaje takie ubite białko, to trzeba to w miarę delikatnie właśnie rozmieszać po to, żeby nie zamordować tych pęcherzyków powietrza, które wtłoczyłyśmy do tego żółt, do tego białka.
Mama. Mogę ja rozmieszać?
Po to się to robi takim delikatnym, w miarę okrężnym ruchem.
To ty pomieszasz.
Cudów nie zrobimy, bo się jakoś wymieszać musi, ale dobrze, żeby tego białka tak nie, wiecie, nie umordować.
O tak nie, o tak.
Mama.
Tak, synku?
A czy co to będzie?
To jest to.
Podam zły przykład na koniec.
No, babeczki.
Zaraz. I teraz taran, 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 taran!
No, ja chcę to, ja chcę to, ja chcę to, ja chcę to zrobić.
Szuflujemy. Proszę, po, na razie po jednej szufli.
Ja nie widzę czegoś dobrego.
Musisz po prostu nałożyć.
Jeszcze możemy zrobić taki numer, że każdą z tych babeczek
I chyba jeszcze troszkę.
Za późno.
siekniemy. Wiecie, co to jest? Tłuszcz w sprayu.
Masło. Serio?
Tak, mój ulubiony, mój ulubiony gadżet kuchenny.
Ale ty dwa, ja dwa, a później...
Tłuszcz w sprayu.
Dobra, już tego wystarczy, bo to podrośnie.
Olej rzepakowy, masło, mam też oliwę.
Ty, ty jeszcze...
Uwielbiam tłuszcz w sprayu. Ja w ogóle jestem bardzo nowoczesna.
Ty to?
Ale jeszcze troszkę.
Poczekaj. Raz, dwa, trzy, ty.
No, czop, czop, jak tam?
Ale nie.
Nie modlimy się nad tym, tylko wylewamy.
Jeszcze ja.
Ty to, a ja ten.
To nie jest kościół, tylko kuchnia. Też na ky, ale...
Dobra?
Dobra, i teraz co, zamiana? Hop, siup.
Tak.
Zmiana ról.
Pamiętaj, że to podrośnie, więc...
Uważaj, Hela, gdzie ty to bierzesz?
No, proszę, przybliż sobie, tak.
Ja to sobie odwrócę, żeby było mi wygodniej.
Alu!
Widzę, że trochę nam zostanie towaru.
No, zostanie.
To zrobimy jeszcze dodatkowe.
Do szkoły.
Jasne.
Na środę, bo jutro środa.
Lalo nam przeszkadza.
Dzień słodyczów. Słodyczów.
Ale przeszkadza.
No?
Nie!
Nie, ale nie przeszkadza, nie bądźcie wredni. No jak? Mademoiselle?
Tutaj.
No.
Ona robi jakoś tutaj te koło, to wybierze to.
Mama.
No i świetnie. I słuchajcie.
Zaczekaj, mama. Nie, bo to... A! Jest tego za malutko. Troszeczkę.
dwieście stopni mamy nastawiony piekarnik. osiem dziesięć minut.
Ona pozdrawia Oliwierę. Ona, ona, Helena.
Jeszcze raz, to dostaniecie obiecę.
Pozdrawia Oliwierę.
osiem dziesięć minut. Nastawiamy dziesięć, będziemy sprawdzać po ośmiu. Teraz szefowa, czy wy dalej? Te trzy dodatkowe.
My, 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 my.
Dobrze.
I jedną ciocia zrobi.
Tak, żeby było fair.
Dzięki. No dobra. Czekaj ta.
E, to ty pierwsza, Hela.
Dobra, Hela.
Druga ciocia, a ja ostatnia.
Cyk, ja już zrobiłam.
A to, to ty, mama? A to, tutaj ja, tutaj Zosia.
Teraz ty.
No, trzymaj, ja ci nagarnę może odrobinę, wiesz? Bo to już się kończy. No, no tak, jak miseczkę trzymaj.
Smacznej czekolady.
Ja, a wiecie co, chyba nam dwa wyjdą tylko. No, może dwa i pół. No dobrze, ła. Celuj, hop, siup. A powolutku świetnie. Dobra robota. I Zosiks. Zosiks, poczekaj.
Ja, mama, ja chcę.
Poczekaj, tak jak to ciocia mówi.
Poczekaj ta.
Kajtek niech poczeka.
Tu trzeba Zosia nie.
A gdzie te paluchy? Kuchnia.
Alu!
Ten palec pogroził temu małemu chłopcu, którego nie widać, ale on tu jest i psoci. O, zobaczcie, ile mamy serduszek.
A od kogo, mama, przeczytaj?
Od cioci Madzi.
Wiedziałam, że nas ogląda.
Jeszcze.
Wiecie co, no?
Ale tak to będzie był sto lat rok.
No wiem. Dlatego mama to zrobi.
Helena, miej litość, amore mio, zupa romana.
Amore mio.
Bella cosa, koza z nosa. Cicho.
No.
Bella, Zofia, hop i siup.
Magdalenka, Oli i Maja.
Pozdrawiają nas!
No oczywiście.
To pozdrawiamy jeszcze Maję.
Chcecie pazurami wylizać to, co zostało?
Tak!
No wiadomo.
Mm. Ja biorę to.
Ewerto.
Słuchajcie, za osiem minut okaże się, co myśmy tu ugotowały, bo nie wiem, czy zauważyliście, ale ten szalony przepis nie zawierał w sobie czego?
Cukru.
Cukier był kokosowy.
A, ups.
Czego nie zawierał?
Ja zabieram wanilii.
Mąki i trombo. Jedna i druga.
Mąki, no tak!
O.
Zawsze było mąka.
Zawsze była mąka, prawda? W klasycznym cieście. Dobra. O, jest jeszcze Maja. Majeczka was ogląda.
No i Oli i Maja.
Ucałujcie Majeczkę i Oli. Pomachajcie, zróbcie taniec.
Pozdrawiamy.
Taniec drugiej O.
W na... Nie, to jest tak. W naszej super szkole książki są na stole, a palce na mapie w Azji i w Europie.
Są na w Azji i w Europie.
I raz, dwa, trzy.
Nie mówimy nazwy szkoły, bo zawsze jest wesoło, świetnie się bawimy i dobrze uczymy. Świetnie się bawimy i dobrze uczymy.
A ten mały gostek to sobie czekoladę wziął.
Słuchajcie.
Ja się denerwuję, że dostanę
Ucałujcie wszystkich.
Dostanę dwóje.
dwóje, a tu same szóstki, cieszą się dziewuszki.
Teraz się zbliżcie i pokażcie, jakie macie czarne pryszczydła. A ty przestań jeść czekoladę. Słuchajcie, on je czekoladę, no. To jest masakra. Ja nie, nie ogarniam cię tutaj.
Tere, tere, tere.
No, teraz druga.
Mogę ja?
Jeszcze całego nie opisałam.
Jest. A ty, nawet ty masz fartuch, a jesteś już brudna? No nie wierzę w to.
Ja też już jestem brudna.
Losie, święci państwo. Dobra, słuchajcie, pomachajcie wszystkim.
Ale nie, bo chcemy zobaczyć, chcemy y, na oczach widzów, jak to jest.
Podzięk... Co się chcecie? Na oczach widzów, jak jecie? No dobrze, że przecież wszyscy już się napatrzyli, jak jecie. Zrobimy zdjęcie babeczek, jak wyjmiemy z piekarnika.
Aha.
Obiecujemy.
Podziękujcie za uwagę, moje gwiazdy telewizyjne.
Dziękujemy za uwagę.
Dziękujemy za uwagę.
Całujemy Was bardzo, dziękujemy, że nas oglądaliście. Grono naszych fanów rośnie. Jesteśmy szczęśliwe. Pa!
Ale halo, bierzemy was na loda.
<laughs> Buziaczki! Czekajcie, bo znowu nie wiem, jak się to dziadostwo wyłącza.
Będzie znowu śmiesznie.
O losie, czekaj, chyba to. Uwaga, wciskam. Pa!